Simpsonowie raz jeszcze zadziwili nas swoją niesamowitą zdolnością przewidywania przyszłości. Ta wytrzymała seria kreskówek zdobyła rozgłos dzięki swoim proroczym przepowiedniom na przestrzeni lat. Zaginięcie podwodnego statku Titan, który wyruszył na niebezpieczną podróż, by zbadać głębiny północnego Oceanu Atlantyckiego i szczątki słynnego Titanica, wydaje się być przepowiedziane przez Simpsonów w dziwnym skręcie przeznaczenia. Titan wyruszył wczesnym rankiem w niedzielę z 5 osobami na pokładzie na niebezpieczne zanurzenie na 4000 metrów w głąb Atlantyku. Niestety, niewiele ponad godzinę i 45 minut po rozpoczęciu wyprawy, niespodziewanie zerwało się połączenie między łodzią podwodną a statkiem macierzystym. Straż Wybrzeża Stanów Zjednoczonych rozpoczęła ogromne wysiłki poszukiwawcze po tym, jak wiadomość wstrząsnęła branżą żeglugową. Odkrycie podwodnych dźwięków podczas akcji poszukiwawczych zwiększyło zarówno optymizm, jak i niepokój. Jednak wysiłki ratunkowe utrudniało wiele możliwych źródeł tych dźwięków. Obawiano się, że łódź podwodna mogła utknąć w upiornych szczątkach Titanica, które miała odkryć. Niesamowite jest, że Simpsonowie mogli przepowiedzieć tę tragiczną sytuację już w 2006 roku, kiedy świat był zafascynowany tą katastrofą. Fani programu szybko zareagowali w mediach, wyrażając zarówno niedowierzanie, jak i niepokój z powodu możliwości kolejnej trafnej przepowiedni przez Simpsonów. W świecie pełnym niepewności ich obecność stała się intrygującym tematem dyskusji. Wiesz, Simpsonowie zawsze byli znani ze swojej niezwykłej zdolności do przewidywania przyszłości. Od przewidzenia prezydentury Donalda Trumpa po przejęcie XX wieku przez Disneya, ta ikoniczna seria animowana zawsze nas zadziwiała, ale to nie koniec ich przepowiedni. W tym zaskakującym odcinku nasz ulubiony animowany tata, Homer Simpson, wyrusza na misję podwodną wraz ze swoim dawno utraconym ojcem, Masonem Fairbanksem, który specjalizuje się w odzyskiwaniu zaginionych skarbów z morza. Mało wiedzieli, co mrożące krew w żyłach wydarzenia mają się rozegrać. Przesuńmy się do dzisiejszych czasów, a łódź podwodna Titan, podobnie jak starożytny Titanic, nagle zniknęła, tragikomicznie z 5 pasażerami na pokładzie. Niesamowite? Odcinek Simpsonów z 2006 roku ukazywał Homera uwięzionego na statku rozbitym na mieliźnie i borykającego się z niskim poziomem tlenu, co odzwierciedla prawdziwe wydarzenia z łodzią podwodną Titan. To przerażające podobieństwo. Jak tylko fani zorientowali się w tej zależności, Twitter eksplodował od niedowierzania i zachwytu. Ludzie z różnych zakątków internetu byli kompletnie zaskoczeni. Post z odcinkiem Simpsonów szybko stał się wiralem, zdobywając ponad 135 tysięcy wyświetleń i niezliczoną liczbę reakcji. Społeczność online nie mogła się oprzeć zastanawianiu, czy to wszystko tylko zbieg okoliczności, czy jest w tym coś więcej niż tylko zdolności przepowiadania przyszłości przez Simpsonów. Simpsonowie nadal nas urzekają swoimi pozornie mistycznymi mocami przewidywania. Bez względu na to, czy to tylko zbieg okoliczności, czy wgląd w kosmiczną więź, nie możemy zaprzeczyć wpływowi, jaki ta seria animowana miała na kulturę popularną i nasze kolektywne zafascynowanie tym, co nieznane.
To już koniec dzisiejszego odcinka. Jeśli podobała się Tobie ta zapierająca dech w piersiach podróż przez przepowiednie Simpsonów, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrypcji i włączyć dzwonek, abyś nigdy nie przegapił aktualizacji. Pamiętaj, żeby zostawić swoje myśli i komentarze poniżej. Co sądzisz o niezwykłej zdolności Simpsonów do przewidywania przyszłości? Do następnego razu kontynuuj badanie tajemnic naszego świata, a niedługo znowu zobaczymy się z niesamowitymi odkryciami.